Cześć, z tej strony Edek. Witam Was na kanale firmy Aplauz. Dzisiejszy odcinek będzie ostatnim z naszego krótkiego cyklu o prawidłowym rozmieszczaniu głośników na scenie w realizacjach live'owych. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o poziomym pokryciu dźwiękiem. Natomiast dziś zwrócimy uwagę na pokrycie pionowe. W pokryciu pionowym wysokość i odległość odgrywają kluczową rolę. Właściwy obszar pokrycia głośników w dużej mierze zależy od znalezienia równowagi między odległością od głośników a głośnością. Do pewnego stopnia umieszczenie głośników dalej od publiczności ułatwia osiągnięcie spójnego pokrycia, zakładając, że dysponujecie wystarczająco mocnymi głośnikami i wystarczającą ilością miejsca, aby to zrobić. Jednym ze sposobów uzyskania bardziej spójnego pokrycia pionowego jest zastosowanie głośników typu downfill, czyli dodatkowych głośników uzupełniających główne nagłośnienie, skierowanych pod nieco innym kątem, bardziej w dół i pokrywających bliższą część głównej widowni. Pozwala to na stałe pokrycie znacznie większego obszaru. Systemy liniowe, często umieszczane po obu stronach sceny, osiągają ten sam efekt, ale z jeszcze większą spójnością i kierunkowością, dzięki zastosowaniu kilku małych przetworników w każdym module. Każdy z takich przetworników ma węższy kąt pionowy niż zwykłe paczki. Nawet w przypadku użycia dodatkowych downfilli lub systemów liniowych, podstawowe głośniki mogą pokryć tylko ograniczony obszar. Jeśli planujecie koncert w dużym obiekcie lub dużej przestrzeni otwartej, prawdopodobnie będziecie potrzebować głośników uzupełniających, aby pokryć całą widownię. Głośniki uzupełniające mogą być różnego typu, od pełnopasmowych głośników umieszczonych wzdłuż krawędzi widowni, po małe głośniki balkonowe. Za każdym razem, gdy dodatkowe głośniki są umieszczane w różnych odległościach od publiczności, trzeba zastosować opóźnienie w głośnikach znajdujących się bliżej widowni, aby czas ich dotarcia do słuchacza był zgodny z czasem dotarcia dźwięku wydobywającego się z głównego systemu. To jednak nie wszystko. Po zastosowaniu opóźnienia głośniki uzupełniające są często opóźniane o kilka dodatkowych milisekund. Pozwala to stworzyć iluzję, że cały dźwięk pochodzi z głośników głównych. Jest to tak zwany efekt Haasa, inaczej nazywany też efektem pierwszeństwa. Jest to zjawisko psychoakustyczne polegające na tym, że kiedy do słuchacza docierają przesunięte w czasie dźwięki, to są one odbierane jako pojedyncze wrażenia, a źródło jest lokalizowane z tego kierunku, z którego nadszedł pierwszy dźwięk. Jeśli chodzi o pionowe pokrycie, to prawie zawsze im wyżej są głośniki, tym lepiej. Jeśli nie można ich podwiesić, głośniki powinny być zawsze umieszczane na odpowiednich statywach, a nie na stołach, krzesłach czy skrzynkach. Umieszczenie głośników na statywach na podłodze obiektu jest zazwyczaj kompromisem, ponieważ pierwsze rzędy słuchaczy blokują propagację dźwięku do reszty publiczności. Postawienie statywów na scenie bez pochylania głośników zazwyczaj umieszcza przetworniki wysokotonowe powyżej 2,5 metrów od podłogi obiektu, co też nie jest idealnym rozwiązaniem. Ponadto niektóre obiekty mają bardzo niskie sufity, co powoduje niepożądane odbicia. Jak wspomniałem w drugim odcinku naszego poradnika, Celem spójnego pokrycia widowni jest zapewnienie, że różnica między najgłośniejszym a najcichszym punktem na widowni nie będzie większa niż 6 dB. Podstawowa zasada prawidłowego pokrycia jest taka, że dwukrotność odległości do najbliższego słuchacza powinna być zawsze większa lub równa odległości do najdalszego słuchacza. Na obrazku, który widzicie teraz na ekranie, te odległości są oznaczone linią zieloną do najbliższego słuchacza i czerwoną do najdalszego. W tym przypadku głośniki QSC K10 II na statywach są ustawione na scenie bez pochylania w dół. Ich energia w osi rozchodzi się nad całą publicznością na wysokości ponad 2,5 metra od podłogi. Słuchacze są poza osią głośników, co może skłonić realizatora dźwięku do podniesienia poziomu głośności. Jednocześnie, ze względu na 90-stopniowe pokrycie pionowe, wzrasta natężenie dźwięku odbitego od sufitu. Dodatkowo odbicia od tylnej ściany sali koncertowej są bezpośrednio w osi i odbijają się z powrotem na scenę, co może utrudnić występy. Jeśli nieco pochylimy głośniki w dół, jak na tym obrazku, pokrycie dźwiękiem się poprawi. Energia na osi głośników jest skierowana na część publiczności, a uzupełniające głośniki, również pochylone w dół, przejmują obszar pokrycia dźwięku w punkcie, w którym różnica 6 dB między najgłośniejszym a najcichszym punktem zostaje przekroczona. Odbicia od sufitu nie są już tak wyraźne, a odbicia od tylnej ściany nie są już bezpośrednio w osi dla wykonawców. W kolejnej możliwej konfiguracji zainstalowanie dwóch modułów liniowych wyżej nad sceną i nachylonych w stronę widowni zapewnia dodatkowe korzyści. Większe części obszaru odsłuchu znajdują się teraz w osi, a odbicia od sufitu stają się marginalne. Podobnie jak na wcześniejszym schemacie, dodatkowe głośniki przejmują pokrycie dźwiękiem w punkcie, w którym różnica 6 dB między najgłośniejszym a najcichszym punktem zostanie przekroczona. Dzięki temu tylna część widowni również cieszy się odpowiednim pokryciem dźwiękowym przy minimalnych podbarwieniach akustycznych pomieszczenia. Odbicia od podłogi są zazwyczaj pomijalne, gdy publiczność wypełnia salę. Natomiast w takiej konfiguracji, jak widzicie teraz na ekranie, cztery moduły liniowe QSC LA112 o kącie pokrycia pionowego 15 stopni są zawieszone na wysokości sufitu w większym pomieszczeniu, z całym systemem pochylonym w dół. Punkt, w którym różnica 6 dB między najgłośniejszym a najcichszym punktem każdego głośnika jest przekroczona, w ogóle nie występuje. Różnica poziomu w całym pomieszczeniu będzie ledwo zauważalna. Odbicia od sufitu nie występują, dlatego nie pogarszają obrazu dźwiękowego ani nie zabarwiają dźwięku głównego systemu. Podsumowując, podobnie jak w przypadku poziomego pokrycia głośników, optymalne pokrycie pionowe zależy oczywiście od wielkości i kształtu sali, a także od parametrów użytych głośników. Jednak podniesienie głośników i skierowanie ich pod kątem w dół prawie zawsze będzie korzystne i pomoże uzyskać jak najwięcej dźwięku skierowanego bezpośrednio do publiczności. Uzyskamy też jak najbardziej równomierny poziom i brzmienie w całej widowni. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek i nasz krótki poradnik. Mamy nadzieję, że będzie pomocny. W razie jakichkolwiek pytań związanych z nagłośnieniem marki QSC możecie kontaktować się z nami bezpośrednio. Dane kontaktowe do odpowiednich osób znajdziecie w opisie tego materiału. Dziękuję za Waszą uwagę. Jeśli materiał Wam się spodobał, to będę wdzięczny za lajka i suba. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!